Witajcie na kanale Kaczor998, nazywam się Robert i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam Ochotniczą Straż Pożarną w Dzierzgoniu, w której służę. Dzierzgońska Straż Pożarna została założona w 1882 roku. Powstała ona z Towarzystwa Gimnastycznego, a jej siedzibą była nowo wybudowana remiza z trzema wjazdami i wieżą treningową, która znajdowała się na rynku świńskim, obecnie ulicy Krzywej. Już w owym czasie jednostka była w pełni zmotoryzowana i działała razem z Czerwonym Krzyżem. Po II wojnie światowej i powrocie tych ziemi do macierzy, Ochotnicza Straż Pożarna w Dzierzgoniu została reaktywowana dnia 25 maja 1946 roku. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam sprzęt oraz wyposażenie tego pierwszego pojazdu, czyli Mercedesa. Mercedes od 2010 roku do 2020 służył nam praktycznie jako samochód pierwszego wyjazdu, czyli tak na dobrą sprawę wyjeżdżaliśmy nim do pożarów, wypadków, miejscowych zagrożeń. Dzisiaj ten samochód w głównej mierze służy nam jako pojazd GBART, jeżeli możemy tak o nim powiedzieć, czyli głównie jeździmy nim do zdarzeń, do wypadków, do jakichś miejscowych zagrożeń pod tytułem plama oleju, do pomocy zespołowi ratownictwa medycznego, także do tych celów wykorzystujemy właśnie ten pojazd. Pojazd trafił do nas 11 lat temu. To, że on tak wygląda, bo na pewno zwróciliście uwagę na to, że nie jest ani zniszczony po tych 11 latach, to jest zasługa strażaków oraz kierowców, którzy się opiekują tym pojazdem na co dzień. Z takich ważniejszych spraw i awarii, które ten samochód przeszedł, to jest na pewno awaria jednej z czujek zamontowanych przy autopompie.
Mianowicie problem polegał na tym, że w sytuacji, kiedy chcieliśmy podać wodę, rozłączała nam się autopompa, nie wiedzieliśmy czemu. No gdzieś tam chłopaki poczytali, popytali i wyszło, że mogło dojść do awarii jednego czujnika. Został on wymieniony i autopompa zaczęła pracować tak, jak powinna. Druga awaria, którą żeśmy mieli na tym samochodzie, nastąpiła w 2019 roku. Doszło do uszkodzenia zbiornika. Podejrzewamy, że dlatego tak się stało, ponieważ no, jest trochę jakby źle rozmieszczony środek ciężkości i ten samochód na naszych drogach, kolokwialnie mówiąc, skacze, co mogło się przyczynić do tego, że ten zbiornik po prostu pękł. Ta usterka została szybko naprawiona. W dniu dzisiejszym od tamtego czasu nie zauważyliśmy, żeby coś ze zbiornikiem się działo, także myślę, że te dwie awarie jak na 11 lat użytkowania, tutaj jeszcze napomknę, że jest to użytkowanie praktycznie na każdej akcji, bo ten samochód, jak już wspomniałem, był pojazdem pierwszego wyjazdu, więc jeżeli rocznie jeździmy średnio 100 razy, to przez 11 lat sami możecie zobaczyć, że trochę ten samochód był przez nas używany. Za chwilę pokażę Wam wyposażenie tego pojazdu, czyli to, co znajduje się w skrytkach. No i tak jak wspomniałem, pierwsza skrytka, czyli skrytka do ratownictwa technicznego. Na naszym wyposażeniu, w naszej jednostce znajduje się zestaw Holmatro. Jest on, słuchajcie, jednowężowy. Wcześniej używaliśmy dwuwężowego, jednak no, idziemy z postępem czasu i tutaj jakby skupiliśmy się na tym, żeby już jednak ten zestaw był jednowężowy. I tutaj takie moje pytanie, bo na przykład pojawiły się takie techniczne nowości, jeżeli chodzi o Holmatro. Są elektryczne narzędzia, czy ktoś z Was używa, jak to zachowuje się podczas wypadków? No i na ile Wam starcza bateria? Czy jest tak, jak producent podaje, że takie urządzenie na ciężkim cięciu starcza na godzinę czasu? Chciałbym, żeby jeżeli ktoś ma, to żeby tutaj ewentualnie w komentarzu opisał, Działanie takiego zestawu Holmatro. No i jak z siłą, jak to jest z siłą cięcia, czyli czy tutaj lepiej jest działając na zwykłym, tradycyjnym zestawie, czy tutaj no, polecacie już jednak iść z duchem czasu i na przykład inwestowanie w zestawy elektryczne. Jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę, na pewno fajnie by było, żebyście się z nią podzielili, możemy podyskutować na ten temat. Wrócimy teraz do naszej jednostki, czyli no my używamy tego tradycyjnego sprzętu, czyli ciężkiego zestawu Holmatro. Na wyposażeniu są nożyce, jest rozpieracz kolumnowy i rozpieracz ramieniowy. No i oczywiście pompa i przewody, tak jak wspomniałem, jednowężowe. Wszystko na czas atestowane, co jest bardzo ważne, żeby tutaj pamiętać o tym, żeby te przeglądy tego sprzętu robić, to jest nasze bezpieczeństwo. No i tutaj myślę, że na tym w przypadku jednostek OSP, kiedy mamy gdzieś tam swoje rodziny, swoje życie prywatne, no to jednak dobrze, żeby to wszystko tutaj nam grało, bo w razie jakiegoś nieszczęśliwego wypadku myślę, że tutaj no, ubezpieczyciel też będzie patrzał na tego rodzaju kwestie. Tak wygląda nasz pojazd ratowniczo-gaśniczy. Myślę, że tutaj no, nie ma żadnych nowości, których byście nie znali. Każdy strażak podczas standardowej akcji ratowniczej przy wypadku używa tego sprzętu, więc jakby znacie go. Myślę, że na każdym samochodzie, który jest w waszych jednostkach, ten sprzęt służy. Do czego jeszcze mogę się odnieść, jeżeli chodzi o tą stronę pojazdu, to tak jak widzicie, mamy ułożony ten sprzęt w takiej konfiguracji, że z jednej strony staramy się, że jest sprzęt typowo ratownictwa technicznego, zaś z drugiej strony mamy już armaturę wodno-pianową. Myślę, że taki układ skrytek pozwala nam na takie rozwiązanie. No i też dbamy o to, żeby nasi strażacy mniej więcej potrafili sobie rozłożyć to, że z lewej strony mają na przykład armaturę wodną-pianową, a z prawej sprzęt do ratownictwa technicznego. Do tej pory taka zasada u nas się sprawdziła, także jeżeli ktoś zastanawia się, jak ułożyć na nowym pojeździe szczególnie ten sprzęt, polecamy taką zasadę podczas zdarzeń, gdzie liczy się czas, sprawdza to, zdaje to swój egzamin, także myślę, że takie rozwiązanie zdecydowanie jest na plus. Słuchajcie, myślę, że dzisiaj to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że po tej pierwszej części będziecie mile zaskoczeni. Zapraszam do komentowania kanału, do zadawania pytań. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Wymieńmy swoje doświadczenia, jeżeli chodzi O działanie w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej. No i co? Pozostaje mi tylko prosić Was o suby i do zobaczenia w kolejnym odcinku.